Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj, jak widać, kadr jest od razu skierowany na mojego półtorarocznego samca pytona tygrysiego. Otóż nie bez powodu, gdyż dzisiaj omówimy sobie podstawy hodowli tego olbrzyma w naszym domu. Także ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Dobra, przejdźmy sobie może do jednej z najprostszych rzeczy, jeśli chodzi o te węże, ale jednak myślę, że tą rzecz trzeba wziąć głównie pod uwagę przed zakupem. Otóż to są węże, które są naprawdę długowieczne. Średnia długość życia tych węży wynosi dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat. Niektóre osobniki potrafią nawet y, przeżyć około czterdziestu lat. Także przed zakupem tego węża na pewno powinniśmy wziąć to pod uwagę, czy to nie jest nasz typowy impuls, czy coś, bo jednak no, ten wąż może być z nami przez połowę życia albo przez całe życie. Także na pewno przed zakupem powinniśmy wziąć to w szczególności pod uwagę. Drugą bardzo ważną rzeczą, którą powinniśmy brać pod uwagę, to jest rozmiar tego węża. Ten samczyk ma dopiero półtora roku, a on już ma z półtorej metra, także naprawdę już się robi kawałek węża. Samice mogą mieć nawet pięć metrów długości i pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilogramów wagi. Samce są o połowę mniejsze. Także myślę, że wąż jest naprawdę konkretnych rozmiarów i przed zakupem to też powinniśmy wziąć pod uwagę, czy starczy nam miejsca na takie terrarium, gdyż dla dorosłej samicy, na przykład takiej pięciometrowej, powinno być dwumetrowe terrarium, także to już jednak jest no, kawał mebla w domu, także powinniśmy to na pewno wziąć pod uwagę. Jeśli, to też jest w sumie fajna sytuacja teraz, bo tak naprawdę jeśli ktoś nie ma miejsca na dwumetrowe terrarium, załóżmy, i na przykład, no bo samica jest za wielka, na przykład też trzeba wziąć pod uwagę wyżywienie takiego węża, które też nie należy do najtańszych, to można się zdecydować w sumie na samca. Samiec jest prawie o połowę mniejszy, wymaga trochę mniejszego terrarium oraz jest tak naprawdę tańszy w utrzymaniu, gdyż na przykład takiemu dorosłemu pytonowi tygrysiemu wystarczy taki jeden konkretny pięćsetgramowy szczur raz w miesiącu i myślę, że to w zupełności wystarczy. Także to też jest fajna opcja, jak na przykład komuś się bardzo podobają pytony tygrysie, a na przykład nie może sobie pozwolić, bo ma pięć metrów na przykład taka samiczka, no to można sobie wybrać samca, mniejszy, mniej je, mniejsze terrarium, więc większa szansa na to, że znajdziemy dla niego miejsce. Także myślę, że naprawdę mega fajna opcja. No ale dobra, skoro poruszyłem już w sumie tematy, jeśli chodzi o wyżywienie, no to podstawową y, tak naprawdę dietą tych węży jest praktycznie wszystko. Naprawdę węże są mega żarłoczne. Możemy je karmić myszami, szczurami, pisklakami, kurczakami, królikami, świnkami morskimi, prosiakami. Naprawdę co tylko nam wpadnie do głowy.
Także no, myślę, że dietę tych węży możemy naprawdę śmiało urozmaicać i śmiało to polecam. Więc naprawdę im bardziej urozmaicona dieta, tym zdrowszy jest nasz wąż. Także naprawdę mega sprawa i naprawdę mega to polecam. Ja na przykład swojemu pytonowi tygrysiemu jak na razie podaję szczury, pisklaki, noworodki królika i tego typu rzeczy. Oczywiście jak będzie większy, no to potem będzie dostawał jeszcze inne rzeczy. Na przykład teraz mu jeszcze kupiłem przepiórki na próbę, zobaczymy, czy mu posmakuje. Zapewne mu posmakuje, <laughs> jak na razie z niczym nie odmawia pokarmu. Także jeśli ktoś lubi urozmaicenie diety u węży, jeśli ktoś się martwi, że na przykład mogą być raz niedostępne szczurki albo myszki, no to zawsze to można coś podać innego takiemu wężowi i to na pewno też mu wyjdzie na plus, będzie zdrowszy, a my będziemy mieli spokojniejszą głowę i będziemy na pewno szczęśliwsi, że jak najbardziej dbamy o naszego węża. Dobra, teraz jeśli chodzi o terrarium, no to tutaj już rozmiary to możecie sobie tak naprawdę też wygooglać, ale ja mogę Wam to uprościć w taki sposób, że terrarium, nie licząc basenu, powinno mieć co najmniej połowę długości węża, a głębokość powinno mieć co najmniej jedną trzecią długości węża. Także na przykład jak mamy dwumetrową samicę albo dwumetrowego samca, no to terrarium długością, nie licząc basenu, powinno mieć metr długości oraz jakieś pięćdziesiąt centymetrów głębokości. Jeśli chodzi o warunki w terrarium, to jeśli chodzi o wilgotność, to powinna wynosić między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt procent, a to na pewno mega ułatwi wężowi sprawę, jeśli chodzi o wylinki, gdyż nieprawidłowa wilgotność w terrarium równa się niezrzucanie ładnie wylinki, no i potem musimy węża kąpać i kąpać i zarazem go kąpać, plus odbija się to trochę na jego zdrowiu. Także myślę, że jak będziemy utrzymywać wilgotność na poziomie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, to w stu procentach to wystarczy. Jeśli chodzi o temperaturę, to na wyspie ciepła powinno być takie trzydzieści cztery do trzydziestu pięciu procent, czyli w najcieplejszym miejscu, na przykład pod żarówką. W środkowej części terrarium powinno być jakieś dwadzieścia siedem stopni, a w najchłodniejszym miejscu dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu stopni. Jeśli chodzi o wyposażenie terrarium, co powinno się znaleźć w nim w środku, u mnie się jak na razie tym jeszcze nie sugerujcie w stu procentach, gdyż ja jeszcze mam węża na ręcznikach papierowych, gdyż ci, co oglądali wcześniejsze odcinki, wiedzą, że miałem problemy z pasożytami, więc po prostu jeszcze węże są na ręcznikach dla ich tak naprawdę bezpieczeństwa. Ale to, co Wam pokażę, to najważniejsza rzecz przy hodowli tych węży, moim zdaniem, jest duży basen z wodą. To jest naprawdę mega ważna sprawa. Węże te uwielbiają się taplać w wodzie, pomaga im to również w linieniu, lubią się tam załatwiać, lubią się tam wylegiwać.
I nawet lubią tam polować, także myślę, że też fajna sytuacja, jak na przykład podajemy szczurka czy coś, a wąż wyskakuje z wody i atakuje ofiarę. Myślę, że na pewno nie jednemu to się spodoba, naprawdę wygląda to niesamowicie. Postaram się kiedyś taki feeding nagrać i na pewno wam prześlę na kanał. Ale to, co jeszcze jest ważne z basenem, to basen powinien być tak duży, żeby wąż mógł się bez problemu cały zanurzyć. Plus do tego ważna jest temperatura w basenie. Temperatura w basenie powinna wynosić jakieś dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem stopni. To jest bardzo ważne, żeby nasz wąż się po prostu nie przeziębił i czuł się jak w tym basenie jak najlepiej. Także taka temperatura dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem stopni powinna mu w zupełności wystarczyć. Ale jak osiągnąć tą temperaturę w tak wielkim basenie? Otóż już tłumaczę. Niektórzy hodowcy używają yy, grzałek akwarystycznych. Jednak ja tych grzałek akwarystycznych nie do końca polecam, gdyż moim zdaniem powinny być odpowiednio zabezpieczone, gdyż takie grzałki akwarystyczne nagrzewają się nieraz do ogromnych temperatur, co niestety może węża poparzyć, także ja osobiście nie polecam. Ja mam zamontowane pod basenem matę grzewczą, malutką, taką chyba pięciowatową, z tego co pamiętam. Oczywiście jest też włożony termometr, już Wam to pokazuję. O, wygląda to w taki sposób. Termometr jest umieszczony prosto w basenie. Kabel jest przeciągnięty na górze. Jak widać, temperatura jest teraz niższa, bo dopiero odpali-, odpaliłem lampy i całe ogrzewanie. Jest dwadzieścia trzy kropka trzy. Oczywiście podkręciłem matę, żeby załapał temperaturę. No i pod spodem, tutaj nie zobaczycie może, no nie, raczej nie zobaczycie, ale pod spodem, pod basenem jest zamontowana mata grzewcza o mocy pięciu watów, która bezproblemowo radzi sobie z takim dużym basenem dla pytona tygrysiego. Także myślę, że to jest na pewno bardzo dobre rozwiązanie, jeśli chodzi o temperaturę w basenie. Dobra, przejdźmy sobie do biotopu. Otóż biotop w terrarium powinien być jak najbardziej yy, zbliżony do środowiska naturalnego tego węża, czyli lasy tropikalne, czyli wiadomo, wąż może mieć za młodu lub za takiego większego już osobnika jakieś konary, gałęzie takie dopasowane do jego rozmiaru oraz wagi. Myślę, że na pewno z nich będzie korzystał. Jednak już takie osobniki, takie wyrośnięte, takie na przykład wielkie pięciometrowe samice, no to już przeważnie konary są wtedy niepotrzebne, gdyż samice wtedy nie przepadają za wspinaczkami ze względu na swoje ogromne rozmiary. Jednak są osobniki, które potrafią się na to skusić, jednak wtedy terrarium musi być znacznie większe, żeby pomieścić takie naprawdę wielkie, solidne konary. Także kto ma miejsce, może to zrobić, kto nie ma miejsca, niech tego nie robi. Wąż wężowi to prawie różnicy nie zrobi. Tak czy siak będzie się czuł dobrze. Najważniejsze, co jest w hodowli tych pytonów, no to jak już mówiłem, basen, odpowiednia temperatura w basenie, odpowiedniej wielkości terrarium, wilgotność i temperatura ogólna w terrarium oraz urozmaicenie w diecie.
Trzeba pamiętać, że dieta tych węży, przez to, że one są żarłoczne strasznie, naprawdę one nie odmawiają nigdy tyle, co im damy, to one zjedzą. Nieważne, czy to jest samiec, czy samica. Także powinniśmy yy, mieć taki umiar trochę, gdyż nadwaga u tych węży, no niestety, no odbija się bardzo źle na ich zdrowiu, skraca ich życie, osłabia ich fizycznie, także ja ogólnie polecam karmić z umiarem. Rozumiem, że nasz pyton chce jeść, rozumiem, że cały czas on się skusi na wszystko, nawet z pełnym brzuchem, ale to nie znaczy, że powinien być tak karmiony. Karmimy maluszki raz w tygodniu małą myszką. Podrostki możemy też karmić raz w tygodniu, po prostu powiększamy wagę karmówki wraz ze wzrostem węża. A dorosłe osobniki, na przykład takie dorosłe już wielkie samce, możemy karmić raz w miesiącu ogromnym szczurem, a samiczki możemy karmić raz na na przykład dwa tygodnie albo raz na miesiąc, tylko taki konkretniejszy posiłek. I myślę, że to w zupełności wystarczy, żeby utrzymać prawidłową kondycję oraz wagę tych węży. Również co Wam mogę podpowiedzieć, jeśli chodzi o samice, to zasada jest mniej więcej taka, że na jeden metr węża przypada jakieś dziesięć kilogramów wagi. Czyli samica na przykład mierząca cztery metry długości powinna ważyć między trzydzieści do czterdziestu kilogramów. Samica mierząca na przykład pięć sześć metrów powinna już ważyć pięćdziesiąt, a maksymalnie sześćdziesiąt kilogramów. Mniej więcej taki pomiar wagi z długością węża powinien nam zapewnić tak naprawdę spokojną głowę, że waga węża jest odpowiednia. Po prostu na jeden metr ciała węża powinno przypadać dziesięć kilogramów. Oczywiście no różnica jest za młodu, jak <laughs> wężyk ma dopiero metr, no to logiczne, że nie będzie ważył dziesięć met-, dziesięć kilogramów. Także to bardziej się mierzy już później. Lecz uważam, że przy systematycznym karmieniu odpowiednią wiel-, wielkością pokarmu powinno to nam zapewnić spokojną głowę, że waga węża będzie prawidłowa. Oczywiście musimy też pamiętać, że raz, może dwa razy w roku powinniśmy wężowi zrobić małą głodówkę, typu, że na przykład odpuścić mu jedno karmienie lub dwa karmienia. To też jest bardzo ważne, żeby po prostu nie karmić węża tak systematycznie, bo to właśnie też może doprowadzić do nadwagi węża. Także to też jest bardzo ważna ciekawostka. Myślę, że to na pewno Wam bardzo ułatwi hodowlę tego węża. Jeśli chodzi o temperament, to ja uważam te węże, powiem szczerze, że uważam, że są łagodnymi cielakami. <laughs> Po prostu, węże są wielkie, ale są naprawdę mega łagodne.
Jedynie za młodu potrafią syczeć, potrafią kąsać, no niestety, no coś za coś. Mój na przykład samczyk, już powoli coraz bardziej go oswajam, jednak jeszcze umie skubany syczeć, nie boi się ukąsić, wiadomo. On wie, że już jest powoli trochę większy, jest ode mnie mniejszy, on też o tym wie, więc się po prostu stresuje i się broni. Jeszcze mi nie ufa na tyle, żeby po prostu się pozwoli wziąć na ręce, ale węże te uspokajają się wraz z wiekiem. Im starszy wąż, tym spokojniejszy. Także ja uważam, że powinniśmy zachować szczególną ostrożność przy tych wężach do osiągnięcia, nie wiem, yy, na przykład w stosunku do samicy jakichś trzech metrów powinniśmy już zachować, jeszcze zachowywać większą ostrożność, ale przy takiej samicy już cztero-pięciometrowej to myślę, że to już powinien być stuprocentowy, naprawdę spokojny wężyk, który naprawdę nie zrobi nam krzywdy, mimo że jest ogromny, gdyż po prostu samica jest już ogromna i ona jest po prostu wtedy bardziej rozsądna, co po prostu odbija się właśnie na jej zachowaniu. To też należy podkreślić, to jest na pewno ich duży plus, że jak są wielkie, to są spokojniejsze, lepiej tak niż na odwrót, prawda? Ale trzeba, należy pamiętać, że te węże bardzo patrzą na ciepło. Czyli jak na przykład nie możemy zrobić czegoś takiego, że po prostu włożymy rękę i zaczniemy wyciągać węża, absolutnie tak nie róbmy. To, że one są łagodne, to nie znaczy, że nie posiadają instynktu, który towarzyszy im w środowisku naturalnym, jak i w środowisku sztucznym, tak, w naszych hodowlach. Czyli podczas wyciągania takiego węża powinniśmy wziąć hak, pogłaskać go kilka razy w głowę, żeby zrozumiał, że to nie jest posiłek, że to jesteśmy my, jego właściciele i wtedy bez problemu możemy węża wyciągnąć. Chyba że jeszcze mamy węża z temperamentem, który jeszcze trochę kąsa, no to wtedy bardziej posługujemy się tym hakiem. Ale myślę, że bez problemu sobie poradzicie. Ja uważam, że to są węże nie dla początkujących, gdyż ze względu na to, że za młodu są nerwowe, wymagają wielkich terrarii oraz są bardziej, na, bardziej takie wrażliwe na temperatury i wilgotności. Także ja uważam, że to są węże dla osób, które już y, sobie jakieś węże hodowały. Może nie typu jakaś zbożóweczka czy coś, tylko może jakieś bardziej węże z pytonów, żeby mieć trochę większe pojęcie na ten temat, gdyż należy pamiętać, że to są węże na początku, które posiadają ten temperament. Także to jest naprawdę bardzo ważna sprawa. Nie chcę, żeby stała się taka sytuacja, że kogoś ten wąż ukąsi, potem ta osoba się speszy i pozostawi na zawsze te węże, gdyż to naprawdę nie jest ich wina. Węże są niesamowite, każdemu polecam je do hodowli. Naprawdę zwierzęta są niesamowite, ich karmienie, ich hodowla, naprawdę wszystko, ich wygląd naprawdę są niesamowite. Odmiany barwne też są świetne, naprawdę każdy kolorystycznie i wzorowo może sobie dopasować węża. Ja na przykład mam pytona tygrysiego, który jest cały żółty, bez zupełnie żadnych wzorów. Jakby ktoś był ciekawy, to to jest odmiana albino granit.
Półtoraroczny samczyk. Można sobie wybrać również odmianę po prostu klasyczną, która jest brązowa w różne naprawdę ciekawe wzory. Można sobie wybrać odmianę labirynt i tak dalej, i tak dalej. Można sobie wybrać odmianę albino, która jest żółta, ale nie jest pozbawiona wzorów na ciele. Także też naprawdę niesamowita odmiana. No także co? No ja myślę, że to by było w sumie na tyle. No trochę się rozgadałem, nie ukrywam. Ja uwielbiam te węże. Myślę, że jeszcze odcinki jakieś o nich wpadną, to na pewno. Jedne z moich ulubionych węży, także myślę, że na bank coś się pojawi. Będą na pewno dużo aktualizacji typu robienia terrarii, gdyż jak już się skończy cała ta kwarantanna, no to pokażę Wam, jak buduję terraria, ścianki i takie typu rzeczy. Myślę, że nie jednej osobie się przyda, która na przykład lubi jak najbardziej urozmaicać terrarium węża. Także no co, no z mojej strony to tyle. Dzięki, jeśli wytrwaliście do końca. My widzimy się w następną środę. A, i właśnie, jeszcze w tą sobotę wpadnie pierwszy odcinek dla widza, także kto jest ciekawy, może wbijać. W tą sobotę wpadnie pierwszy odcinek dla widza, jeśli chodzi o maluszki w kliszówkach, gdyż dostałem prośbę o nagranie o nich odcinka, także pomyślałem sobie, że w sumie co, można zrobić coś takiego, odcinki pod tytułem Odcinek dla widza, na pewno będzie wpadać co sobotę. Jeśli ktoś będzie chętny, to możecie pisać komentarze, ja na pewno coś nagram. Także z mojej strony to tyle, widzimy się w następną środę, trzymajcie się, na razie i cześć.